Siemka widzowie, dzisiaj nagrywamy szafkę, wiedziałem jak ilu osób nie będę takiego wam tyle. Będę, no, jak będą trzy lajki pod tym filmem w ciągu trzech dni, nagrywam plecaki, potem skiny, potem tańce. No to tu mamy tak. Yy, ojej. Tego pierwszym ulewa, no mega fajne. Macie Sygnet siedem. Byłem za, za winy były. Jak się wygrywało w danym filmie. Potem to też z fundamentem. To zwykła parasolka. Było. No i o, to to było jak zacząłem grać, to robić drugiego rozdziału. Tak wygrałem albo albo na albo u kolegi na lotnie. O, to styl. To to jest. A to to. Nie wiem, to zawsze to sobie pójść. Nie chcę tych stylów wszystkich pokazać. Ze skinami to jest naprawdę różowe, złote. To P S Plus jakieś, tego pamiętam. Ale syrop rozlany. To jest słodki chyba syrop, nie, ciemniejszy syrop, nie wiem. Pamiętam że ale pamiętam po kolei, jak on to miał, jak to to nic nie widział. To też jest to I to sobie kolor to to było no, dobra, teraz tu.
I nie miałem jeszcze to nie pokazuję, ale jak się leciało, to tutaj z tyłu takie y, tęczowe te były. Co jest pokazane na obrazku tutaj, to mieliście takie tutaj tęczowe z tyłu i to mega wyglądało. To też gram super. Fajne. Na przykład teraz fioletowej. Też to. Edycję. Ale to więc takie na O! To jest ciekawe, bo to jest parasolka, którą mogliście z wami sobie sami edytować. Ja sobie taką zrobiłem. Niebieska z burgerkiem, bo niebieski to moje ulubione. Ale to też jest taka tęcza. Co tu mamy? Dobra, to zielona. I taka zielona. To taka. To jest też fajna lotnia. O, o, pamiętam. No, no. O, to jest taka to jest ulubione. No to macie tak. No nie wiem. Dobra. O, kurde, fajnie.
O, to to postaci jeszcze. O, nie pamiętam jakby drzew, jakie tam lotnie się miało. O, to było za na święta w prezentach. Ten pakiet z tym był w sklepie, a to nie wiem, dawno, można nawet powiedzieć, że z rok temu był z tego w komputerze. To to. Bądź nagrywam. No tu macie Ironmana, Tora, tej babeczki, Mickey Mouse, Wolverine, Hulka, Grucik, jakieś zemsta to w ogóle. Ale to ja wiem, tutaj dobra. Duma, ciach tam było. Groot. Tak? I to tym to mega dużo grałem, bo to ma takie tutaj dookoła takie i mega fajnie mi się podobało. Blokowanie do zadania, jak ktoś miał nie. Macie za Wina to było, nie są za zadania. W karnecie. Tego gościa, Supermana. No i to się mi podobałem. To jest teraz moja szafka, ten niebieski skinek, ten kill z ekwipunku. No i tu o, w ogóle malowanie wam nie pokazuję, ale to malowanie do pompy jest mega koks, jak kupiłem, a to miałem za turniej na Nintendo. To, no to tutaj to nie wiem, czy mam standard muzyki mam wyłączone, więc nawet nie słychać nic. A to, to sobie przestawię. No to będą trzy łapki w górę, nagrywamy kilofy. Będzie pięć łapek pod kilofami, nagrywamy skiny i będzie pięć łapek pod skinami, nagrywamy tańce.
Mind.
Więc widzowie, ja się będę z wami żegnał.
Right foot up, left foot slide, left foot.
Napiszcie, czy wam się podobała ta seria i